Witam, elo, cześć, siemanko. Przepraszam, że jestem taki małosłowny i nie ma live'ów, nie ma streamów, nie ma nowych filmów, tylko shorty, ale sami spójrzcie na moją klatkę. Jest to plaster narkotyczny, gdyż y, tak naprawdę ledwo chodzę. Mm, Byłem dzisiaj y, w Lublinie y, u androloga y, i będę musiał coraz częściej jeździć ze względu na to, że ona chce zrobić swoją nową dokumentację medyczną, elektroniczną niż ten prywatny androlog. Zleciła mi cały pakiet badań andrologicznych, hormony wszystkie, witamina D. Także ja mówię, okropnie się czuję, ledwo chodzę i, i nie mam po prostu siły na nic. I teraz jeszcze jestem na antybiotyku jelitowym, także już w ogóle padam, także sorry.